Po ponad dwóch miesiącach ruszamy w trasę. No i ruszamy. W końcu po dwóch odcinkach takich bardzo stricte merytorycznych ruszamy wreszcie w trasę. Wreszcie będzie to, co ja najbardziej lubię, czyli kierownica, ogień na tłoki. Ale żeby nie było tylko o jeżdżeniu, w tym filmiku pokażę Wam, jak wykonujemy pełne zlecenia. Od otrzymania tego zlecenia do momentu wysłania dokumentów do spedycji. Mam nadzieję, że taka mała ciekawostka w trakcie tego filmu też Was zainteresuje. Serdecznie zapraszam, lecimy. I lecimy. Podobno osiem paletek takich, to na dwieście i wypadł stąd od razu. Taki tutaj magazynik mamy. W sumie koleżek powiedział, że boku nie muszę otwierać, wystarczy drzwi z tyłu. Paleciak, osiem palet i, i lecimy, bo się spodziewałem, że wiecie, dwadzieścia pasów na dzień dobry zapnę po dwóch miesiącach przerwy. Ale załadowane. Kwity mam. Spadamy do Hamburga. Jednak kurde, myślenie nie boli. Tak mi coś w głowie zaświtało, wysłałem C M R-kę do spedycji. Napisałem im, że jest tylko osiem palet, no i szybciutko okazało się, że powinno być ich dziewiętnaście. Więc wracam. W sumie wróciłem. Podjeżdżam pod bramę, doładowujemy brakujące jedenaście palet i wtedy chyba będzie wszystko. Doładowaliśmy. Mamy już w sumie piętnastą, jestem na starej dwójce. Tak, Wojtyła przydziadował. No nie, w sumie nie przydziadowałem. E, tylko jadę na Nevadę umyć samochód. Przy okazji zjem obiadek. A jak? Później pędzimy do Słubic. W Słubicach tankujemy na ekotanku. E, wejdę tylko na chwilę do sklepu dokupić rzeczy, o których zapomniałem. No bo wiecie, jak się po dwóch miesiącach wraca, no to z głowy już wypada kilka zawsze jakichś drobiazgów, które są potrzebne. Więc wjedziemy, dokupię. No i potem zasuwamy chyba jak najbliżej Hamburga, no bo to nie jest jakoś tak daleko. Teoretycznie byśmy na strzała doszli na dziewięć godzin. Mam nadzieję, że znajdę gdzieś tam miejscówkę na nocleg, bo gdzieś koło dwudziestej drugiej wydaje mi się, że będziemy się dopiero zatrzymywać. Więc nie ma co trzymać kciuki i ogień na tłoki i lecimy. Krótko, zwięźle i na temat.
And I play dead and I stay dead. Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand.
Jechałem starą dwójką, tak w sumie wiecie. No i już widziałem na mapie Google, że od bramek do granicy jest zajebisty po prostu korek. Kilka godzin stania, więc postanowiłem, że pojadę sobie przez Rzepin. No i niby nie był głupi pomysł, pojechałem przez Rzepin. No i wjazd od dupy strony do Słubic również zapchany, ale patrzę, że zjazd na Przemysłówkę pusty. No to się wbijam. No a tam nie dość, że wiadukt, chyba trzy osiem, z tego co pamiętam, to jeszcze przed wiaduktem po prostu sznur samochodów, no bo wszyscy tak inteligentnie ten sam pomysł wpadli, e, co Wojtyła. No i co? Naczepa na poduchach w dół, koń na poduchach w dół i na milimetry, na picikłaczek udało się przejechać. Dopchnąłem się lewym pasem, mówiłem wszystkim na C B, jadę na stację, no i tankuję, ale wyjazd stąd po prostu będzie cudem. Czy co tam się dzieje? Armagedon. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Oczywiście dyskusja wrze. A tutaj granica zawalona na maksa. Z każdej strony. Dzień doberek, dzień doberek. Właśnie sobie robię śniadanko. W sumie zostało mi szesnaście minut pauzy i muszę wam powiedzieć, że jestem mega nieogarnięty dzisiaj. Brakuje mi łyżeczki, brakuje mi musztardy, brakowało mi kawy, poszedłem kupić kawę i... I ta kawa na stacji kosztuje po prostu majątek. Ale mam już. Nie mam jeszcze łyżeczki, więc sobie sypałem kawę mm, dużą łyżką. Mam nadzieję, że proporcje e, wyłapałem. No i kurde, no naprawdę nie mogę się odnaleźć. Wczoraj mi się udało przejechać sześćset kilometrów. To z takich dobrych wieści. I ruszam, ruszam, ruszam siedem po ósmej. I zostało coś koło sto pięćdziesiąt kilometrów, więc nie ma tragedii. Wcinam i ruszamy. Zameldowany już jestem na rozładunek. Tam jest z tyłu biuro. I mam wjechać do środka, stanąć na linii stopu. Kurde, jak mi trochę włosy odrastają, w ogóle od razu widać, że jestem łysy, nie? Bardziej łysy niż obcięty łysy. No i mam wjechać do środka, stanąć na stopie i poczekać. Przyjedzie po mnie wózkowy i rozładowujemy. Mam nadzieję, że, że pójdzie to w miarę szybko, ale chyba tak.
No i mam rozpinać jedną stronę, lewą, to już jest dobra wiadomość. I rozładunek, no, pójdzie szybko. I już zdejmujemy, już jedna paleta poszła, tutaj idą te mniejsze teraz, więc pójdzie sprawnie. Całkiem nieźle to wygląda, co? Nie minęło dobrze dziesięć minut, a już połowy nie ma, a dość daleko to musi wozić, więc jest w porządku. Stała ta duża, kilka tych małych po temacie. Dobra, słuchajcie, ogarnąłem się, więc teraz zgodnie z obietnicą e, zaczynamy robić pełne zlecenie. Właśnie otrzymałem zlecenie, które to jest zlecenie dla kierowcy. Tak to widzi kierowca. Otrzymałem zlecenie, które wygląda tak. Na tym zleceniu oczywiście jest adres załadunku, adres rozładunku. Kierowca dostaje również e, drugiego es em es a z wytyczoną drogą. Nie musimy się jej trzymać jakoś mega kurczowo, ale zazwyczaj są to normalne drogi, autostrady, nie żadne krzaki. Nie są to trasy liczone e, najkrótszą drogą, o tak to powiem. E, w sumie wiecie co, najlepiej będzie, jak wam to przedstawię na mapie, więc mapa z tej podróży wygląda tak. Lecimy do Mediolanu. W chwili obecnej jedziemy na załadunek. Mamy trzydzieści sześć kilometrów podlotu. Lecimy. No i tak, dojechałem na załadunek. Poszedłem do biura. Zazwyczaj jest potrzebny numer załadunku, który powinien być w zleceniu. Eee, tym razem był potrzebny. Na, ten, na podstawie tego numeru odnajduję twój ładunek. No i w moim przypadku musiałem niestety trzy godziny prawie czekać. Ale jest to już pod rampą, więc ładujemy. To jest plus, a minus, że ładujemy dwadzieścia cztery tony worków z czymś na paletach. Więc nie będzie ani miło, ani przyjemnie, no ale najważniejsze, że zaczęli. Tylko ciekawe, czy to będą się spinać, czy po prostu nie pospinamy i zaryzykujemy do Mediolanu. Załadowany, czekam na papiery. Tutaj każą czekać. Czekam. Dobra, odebraliście papiery. Przede wszystkim trzeba sprawdzić, czy się wszystko zgadza. Ilość palet, czy się zgadza, czy się zgadza waga mniej więcej z tym, co jest w zleceniu. No i oczywiście adresy, bo to jest jakby bardzo ważne. Już o takich głupotach jak tam wytyczanie trasy, to już nie będę wam w ogóle mówił, no bo to jest raczej oczywiste. Ja staram się wytyczyć trasę tak, jak prowadzi spedycja, wtedy nie ma problemu z kilometrami. Jeżeli ta trasa mi w jakiś sposób nie odpowiada, od razu to zgłaszam i ten problem jest szybciutko rozwiązywany.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's
Chwila przerwy jeszcze po niemieckiej stronie. Czas na toaletę. Korzystać jeszcze z pięknych widoków
better days. I could walk, see, hear, I should celebrate.
w tle.
I could change my mind, maybe elevate.
No i co? Wracamy za kółko i jeszcze cztery godziny jazdy.
All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace?
Rzadko się zdarza, ale mamy korek w Austrii. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Zostało mi trzysta osiemdziesiąt kilometrów do rozładunku. Jazdy mam, nie wiem. No pojadę jeszcze półtorej godziny, więc no podejrzewam, że coś koło dwieście osiemdziesiąt, koło trzystu kilometrów zostanie. Zależy wszystko od tego, jak ten korek tu ujdzie. No jutro rano się zrywamy. Mówię rano, ale sam w to nie wierzę, nie? Znaczy na pewno to nie będzie żadna czwarta, piąta. Tak obstawiam godzinę szóstą. Bo może bym zrobił jedenastkę dzisiaj. W sumie miałem dwie dziewiątki, dwa razy piętnaście godzin pracy. Robiłbym sobie jedenastkę. Ruszyłbym sobie o szóstej, dajmy na to jutro. dwieście osiemdziesiąt kilometrów, no cztery godziny, trzy, cztery, dziewiąta, dziesiąta jestem na miejscu. Idealny czas, żeby się rozładować, podlecieć i załadować, no ale muszę mieć też na uwadze to, że to jest piątek. Wiadomo, jak to jest z tymi ładunkami w piątek. Niekoniecznie to się wszystko musi wtedy spiąć i udać. Ale w kupie siła razem ze z moją, razem ze z moją, uczmy się polskiego, tak? Razem z moją spedycją damy radę coś ogarnąć. Scania z kolei, nie wiem czy wam mówiłem, też poleciała na Włochy, też wczoraj do Werony, miał dwieście kilometrów mniej ode mnie, on się dzisiaj zrzucił, mimo że był planowany na jutro. Mało tego, że się dzisiaj załadował, więc brawo on. I wraca, wraca w piątki niemieckie. No i tutaj też jest, słuchajcie, ja nie, nie pamiętam, nie mogę się nauczyć tych pieprzonych kodów niemieckich. Wiem, że zerówki, jedynki to blisko granicy i tutaj do mnie pisze Kuba z MacTransu, twój, twoje auto wraca w piątki niemieckie. Zajebiście, no gdzie to jest? Gdzieś okolice Belgii, Luksemburga, jakbyście pytali, pod czwórkami. Pozdro, Kuba.
Doberek, dotrwaliśmy do piątku, więc chwała Bogu. Idę zobaczyć ten przybytek Boży, czy tu się nic nie wydarzyło. Ale stoję tak blisko stacji benzynowej, że no mam nadzieję taką cichą, że się tutaj nie miało nic prawa wydarzyć. Zresztą sami zobaczcie. Niezabezpieczony niczym towar. No, nie licząc tych dwóch desek też w porządku. Nie widać, ale ja widzę, że jest wszystko ok. W momencie powinienem powiedzieć, nie naśladujcie Wojtyły, bo to, że on nie zapiął pasów, to jest złe. I zrobił to na własną odpowiedzialność. Nie, no chyba wszystko jest ok. Możemy powolutku <clears throat> ruszać. Tutaj jeszcze pokazuję Katarzyna. dwieście siedemdziesiąt pięć mamy. Szóstą pięć. sześć minut stoimy na motkach. Nie ma co tutaj wiele. Trzeba jechać. No i zbliżamy się do Milanu. Milanu, co ja gadam, do Mediolanu. E, można powiedzieć, że już wjechaliśmy w miasto. Otacza nas z obu stron, na szczęście jedziemy autostradą. E, są już małe korki. Widziałem na mapie Google jakieś opóźnienia. Zostało dwadzieścia sześć kilometrów. Mam nadzieję, że w miarę spokojnie dojedziemy. Te kilometry jakoś normalnie pójdą. Tak normalnie po prostu. Powoli, ale spokojnie do celu.
A few moments later.
Chyba w złym momencie to powiedziałem wszystko. No właśnie, właśnie się zatrzymujemy. Ej, zobaczcie jak to jest, nie? Jak można coś powiedzieć w złą godzinę, po prostu masakra. Ej, jechałem sześćdziesiąt na godzinę, mówiłem, że powoli do celu, a teraz jedziemy piętnaście na godzinę i bardzo powoli, aż też do celu. Kurde. Na szczęście powoli się to zaczyna ruszać. Jedziemy, jest dobrze. Zastanawiam się też nad tym, w ogóle taki mam stresik dzisiaj, że coś, kurczę, może pójść nie tak, że będzie coś skomplikowanego, bo generalnie we Włoszech jest tak, że można się wpierdolić w takie drogi, że nie śniło wam się nawet. I potem, potem człowiek jest cały w stresie, cały spocony, przepocony, bo musi jakoś z tego wybrnąć, tak? A wyobraźcie sobie, jak wpadacie z naczepą pod balkony, e, gdzie ludzie na tych balkonach stoją i tylko słyszysz mamma mia, mamma mia, mamma mia. No nie, no nie jest to jakoś tak miłe i przyjemne, więc mam nadzieję, że dzisiaj tego uniknę, chociaż mówię, taki lekki stresik jest. No chyba to związane z czymś innym, bo też mam masę takich problemów prywatnych. Mm.
To się chyba jakoś tak kumuluje. Mam nadzieję, że sobie z tym wszystkim poradzę. Trzymajcie kciuki. Dobra, przebijamy się, przebijamy powolutku, powolutku, wyprzedzam wszystkich prawym pasem, jak widzicie tego Dafika. Teraz lekko go widzicie, specjalnie tak ustawiłem kamerkę, żebyście widzieli lekko ruch. Taka nowa perspektywa, no look. Jakoś to będzie, damy radę. Dobra, jesteśmy w teorii bliziutko. E, nawigacja pokazuje tutaj w lewo i po prawej stronie, więc to chyba jest tutaj już firma. Tak, jesteśmy na firmie, tylko gdzie jest do niej wjazd? Gdzie jest wjazd na tą firmę? Nie wydaje mi się, żeby on był tam, bardziej obstawiam tam. Zobaczymy. Zobaczymy. Dobra, zapytamy chyba pana wózkowego. Eee, słyszałem dietro, Tino Conares. Coś w tym stylu, ale tak chyba z tego co zrozumiałem i pan tłumaczył trochę łopatologicznie rękoma. Cofnąć się, dać tam, gdzie myślałem, że jednak nie w lewo. Tam będzie chyba jakaś nawijka, jakieś rądko czy coś w tym stylu. Wjazd na firmę i dzwonek. Z tego z gestykulacji wywnioskowałem, bo z włoskiego to mama mia tylko potrafię. Cofaj, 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 pan będzie słychać, co się pan przejmujesz? Nie ma się co przejmować, panie. Dobra, tu lecimy w lewo. Kurwa, tak w lewo, a zaraz jadę dupą w krzaki. No ale jak ja mam gdzie, co? Oh my god. Dobra, no risk, no fun. Lecimy. Teraz zobaczcie tym maluszkiem, co to kurwa się tu wytraf-, wy-, wydarzyło, o co tu chodzi, bo nie, nie, nie rozumiem, jak ja mam tu kurwa, o. O, chyba, chyba się panienka połapała. Tu jest wjazd? Czy tu w prawo? Tu chyba w prawo. O ludzie. A, życie stało się prostsze w tym momencie troszeczkę. Tu jest chyba tutaj to, ta rądko do zawracania, co pan mówił? Tutaj takie, widzicie?
Idziemy. Idziemy z papierami. Jeszcze wam tak a propos dokumentów podpowiem, że w punkcie dwudziestym trzecim sajmerka musi być podpisana. Najlepiej jakby tutaj było też wskazanie przewoźnika i jeżeli jest pod punkcie piątym cokolwiek wpisane, jakiś doko-, dokument dodatkowy, to on również powinien być jakby zawarty w dokumentacji, więc o tym należy pamiętać. Jeżeli jest taki dokument wpisany pod piątką, to ten dokument również musi wrócić do, e, do zleceniodawcy, więc trzeba go potem odesłać jakby. Dobra, gasimy. Światełka wyłączymy i idziemy. Teraz weź się z nimi dogadaj. Hello, I have unload here. Quores. No i tak, kurwa, zadzwoniłem sobie i pan coś powiedział po włosku. Pojęcia nie ma zielonego co. On chyba ten wózkowy do mnie podjedzie. Ten tam. Palemki, zobaczcie jak fajnie, nie? Trzymajcie kciuki, żeby on tutaj przyjechał. Giorno.
Buongiorno. Allora, è sempre Cores. Ok, va bene. Pura farina.
Więc z tego co zrozumiałem, jestem chyba po tym, po tym kierowcy. Zapytam go, jak tutaj długo czeka. How long you wait?
Eh,
Five minutes, okay.
ten minutes.
I'm after you.
Ok.
Okay. No i w sumie mi takie stanie nie przeszkadza, no bo co mi by miało przeszkadzać? Tylko tyle, że dzisiaj jest piątek i chciałem się dzisiaj rozładować, załadować i stąd wyjechać. Bo jak tego nie zrobię, no to mam jakby trzy dni zmarnowane. Na bank jestem pewny, że się uda, bo mamy wczesną porę, jest dopiero dziesiąta godzina. Mm, przed chwileczką jeszcze podjechał do mnie pan Włoch. Wziął jeszcze dokumenty z magazynu, więc na pewno wiedzą, że tu jestem i że oczekuję i, i widzieli chyba, że mam takie oczka błagające o to, żeby było szybko. Oby się udało. Kawkę chyba trzeba było zrobić, co? Z tego wszystkiego, no po co ma się człowiek stresować, najlepiej spokojnie. Kawusia, do tego ciasteczko jakieś przegryźć i, i, i w takim miłym oczekiwaniu będzie jakoś przyjemniej. Natomiast gdybym tutaj został przez przypadek, weźmy tak hipotetycznie, załóżmy, żeby mnie nie rozładowali, bo by mnie rozładowali późno i musiałbym tutaj zostać do poniedziałku, krzywdy by nie było, bo zobaczcie. To jest rower To jest rower Jacka. Spakowany mega profesjonalnie, koła osobno, wiecie, rama osobno, wszystko w takich torbach, że tam się nic nie zniszczy. Składam sobie rowerek i sobie po prostu bym pojeździł po Mediolanie. Czy nie byłoby pięknego weekendu? Trzeba myśleć szeroko, a nie tam tylko z klapkami na oczach. Tam już się rozładowuje kolega Litwin. Szybciutko idzie, więc nie ma jakiejś tam wielkiej draki. A ja, kawusia gotowa. Ciacho jest. Widzę to, jak niektóre osoby będą mi mówiły: kurde, jak ty chcesz schudnąć, jak ty wiecznie jesz słodkie. Nie wiecznie, jutro będzie dwa dni, jak nie jadłem słodkiego. A tak prawdę mówiąc, to ja nie potrafię wypić kawy, żeby czegoś nie przegryźć, więc sorry memory, jakieś wady trzeba mieć. Piękne ma wyczucie sytuacji, właśnie się rozładował koleżka z Litwy i będzie stamtąd wyjeżdżał. Zobaczcie, udało się bez spinania i pan ściąga i nic się nie stało, się nic nie przewróciło, nic nie poprzesuwało, dobrze streczowane. Muzyka gra. Tu jest paleciaczek elektryczny, który mi zaraz tam wstawi na górę i będę mógł tam powyciągać z przodu do tyłu, że nie muszę całego rozbierać. Kulturka. Kulturka w tych Włoszech. To czym się pan tak stresowałeś, panie Wojtyła? No i tak jak mówiłem, tak to wygląda. Słuchajcie, jesteśmy już ponad połowę. Mamy już zrobioną. Żeby tak jeździć tym elektrykiem. Taka fajna, miła, przyjemna praca. Daję radę. Pan Bóg sobie zażyczył ustawianie tak na krawędzi. Już mu tak ustawiam. Bo jest w porządku, to ja jestem w porządku. Tak to działa. I w takiej miłej, przyjemnej atmosferze odbywa się ten piękny rozładunek. Rozładowane. Okej, cofamy stąd i wyjeżdżamy. No i słuchajcie, słuchajcie tego. Jedziemy teraz ratować świat. Jesteśmy zbawicielami rodziny Mak Transowej. Zasuwamy dwieście sześćdziesiąt kilometrów, bo jakiemuś przewoźnikowi auto nawaliło. A jest ładunek do zabrania do siedemnastej, a mamy godzinę trzynastą. Więc no kurważ, Na styku będziemy. sześć ton do załadowania pod Stuttgart. Rozładunek w poniedziałek. No i co? Nie pomożesz przewoźnikowi? No oczywiście, że pomogę. Mimo że był inny ładunek, bo był ładunek do Hanoweru z rzutką na wtorek. No ale następnym razem mogę ja prosić o taką przysługę. Zresztą już była taka sytuacja kiedyś, że też ładunek był dla mnie wzięty, a ja nie mogłem go... Znaczy mogłem, ale musiałbym pewne plany poprzesuwać, które mi wyniknęły później już po przyjęciu zlecenia. No i dobra. Tyle z tłumaczeń. Dobra, zapieprzamy w stronę Werony, jakby po drodze ładujemy i ogień. Nie wiem, ile dzisiaj ujedziemy. Od załadunku mam nadzieję dojechać pod granicę Austrii albo gdzieś tam wcześniej, bo już nie będzie się co śpieszyć, nie będzie jakiegoś tam wariacji. Do poniedziałku spokojnie zdążymy, więc na miękko, znaczy na miękko jak już załadujemy. Na razie w lekkim stresie będziemy. Dopowiem a propos zlecenia. Zlecenie zostało zakończone, czyli samochód rozładowany. Trzeba pamiętać o tym, żeby były pieczątki, podpisy i daty w miejscu właśnie, gdzie powinien się podpisać odbiorca towaru. Jeżeli nie ma pieczątki, bo najczęściej nie mają, tylko polskie firmy wymagają tych pieczątek, to żeby się podpisał wyraźnie, takim czytelnym podpisem. Najlepiej jeszcze jakby podał jakiś dokument tożsamości. Oczywiście nie możemy wymagać, no ale takie, takie są jakby ustalenia. Następnie po powrocie już z trasy dokumenty pakujemy w kopertę. Tak jak w moim przypadku wysyłam je do Mactransu razem z fakturą. Fakturę wystawiam na kwotę, która jest w zleceniu, z terminem płatności uzgodnionym ze spedycją. I takie zlecenie uważa się za zamknięte. Eee, trzeba też pamiętać, że odbiorca towaru ma siedem dni na to, żeby zgłosić ewentualne uszkodzenia, no bo tak przewiduje e, prawo transportowe. No i tyle. Zlecenie zakończone. Czekamy na pieniążki. Tak wygląda ten biznes.
You can go to Rampa now they open.
Okay, which one?
Uh, you will see my colleague, he, he will tell you which one. And the documents, um, they will give you the documents in the ramp.
Okay. Okay, thank you very much. Have a nice day.
Okay, thank you. Bye-bye.
No wszystko jasne. Za chwilę nam spuszczą za ram na rampę. Oczywiście pogromca trudnych sytuacji, znaczy, że ja ogarnąłem temat. Dojechałem przed czasem. Ładujemy i spadamy.
Wiecie, co należałoby powiedzieć w tym momencie? Przy piątku? Że taki załadunek to ja naprawdę kurwa szanuję. Marzyłem o takim. Moja ulubiona pozycja podczas załadunku. Poładowane. Teraz zobaczcie to. Mają fantazję. E, zobaczcie, jaki dostałem plik dokumentów do tego ładunku. Po prostu taka książka Pan Tadeusz. Mam nadzieję, że każdej z tych stron nie muszę mieć kopii dla spedycji, tak jak wam tłumaczyłem wcześniej. No i cóż, dotrwaliśmy do końca tego filmiku. Jak się domyślacie, będzie kolejny z tego wyjazdu, z tej trasy. Więc z tego miejsca bardzo serdecznie wam dziękuję, że, że jesteście ze mną, że oglądacie. Jeżeli jeszcze nie daliście suba, to zachęcam was do zasubskrybowania kanału. Wtedy nic was nie ominie. I cóż, życzę wam miłego dnia. Dziękuję bardzo za to, że byliście, dotrwaliście. Do następnego. Hejka.